Zapraszam pana posła Roberta Winnickiego z Koła Poselskiego Konfederacja. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nadszedł czas prawdy. Czas prawdy o tym, jak wygląda Unia Europejska, dokąd zmierza i jaka jest polityka obozu rządzącego w tym zakresie. Nas to w ogóle nie dziwi. Środowiska skupione w Konfederacji, czy to narodowe, czy konserwatywno-liberalne, patriotyczne, tradycyjne, od lat o tym mówiły. Mówiliśmy o tym w dwa tysiące trzecim roku, mówiliśmy o tym przy okazji Traktatu Lizbońskiego, głosowanego, podpisywanego, popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość. Mówiliśmy o tym również ostatnio, mówiliśmy o tym w lipcu również. Tak, zgoda. Zgoda również z tutaj głosami z lewicy, że sprawy zostały rozstrzygnięte w lipcu. I pan premier Morawiecki, podwładny Jarosława Kaczyńskiego, który, który przypomnijmy, wielokrotnie podnosił kwestię armii unijnej. Pan premier Morawiecki, który postuluje, jest jednym z frontmenów postulowania podatków na poziomie unijnym. Pan premier Morawiecki, który zgodził się w lipcu na dodatkowe obciążenia fiskalne i tworzenie instrumentu, za pomocą którego zwłaszcza Republika Federalna Niemiec w tym okresie epidemii, kryzysu gospodarczego, tak, Republika Federalna Niemiec i elity brukselskie chcą wykorzystać trwający kryzys, żeby Unię scementować jako federalne superpaństwo, nie tylko gospodarcze i polityczne, ale również pod względem światopoglądowym. I o tym mówi nam ubiegłotygodniowa decyzja Komisji Europejskiej. Tak to się w tej chwili dzieje i tak rząd Morawieckiego, Mateusz Morawiecki osobiście zgodził się na to w lipcu tego roku podczas szczytu. To wszystko, co się dzieje obecnie, jest tylko wykonywaniem. Nie ma ofensywy traktatowej, którą zapowi- która była zapowiadana na początku rządów Beaty Szydło. Wtedy tyle mówiono na temat tego, że Unia Europejska potrzebuje gruntownej reformy, reformy traktatowej w kierunku Europy Ojczyzn. Co przez pięć lat zrobiono? Nic. Zero ofensywy politycznej. Zero ofensywy politycznej i pięć lat klepania wszystkiego, co przychodzi z Brukseli, jak leci. To jest rzeczywistość rządów PiSu. Dzisiaj premier, któremu prawda zajrzała w oczy, głosi jakieś hasła suwerenności, to są hasła pod publiczkę. To nie Mateusza Morawieckiego oszukano w lipcu na szczycie. To Mateusz Morawiecki oszukuje polskich patriotów, oszukuje tych, którzy są zwolennikami suwerennej Polski. I dzisiaj powtórzmy to. Dzisiaj fundamentem polskiej suwerenności musi być niedopuszczenie do pogłębiania się gospodarczej, politycznej, ale i kulturowej, światopoglądowej kolonizacji Zachodu, który niestety kilkadziesiąt lat temu przeszedł światopoglądową, obyczajową, kulturową rewolucję w duchu nowej lewicy. Nie dopuścić do tego, to znaczy uczynić Polskę państwem współpracującym z Zachodu, z Zachodem politycznie, gospodarczo, militarnie, ale stawiającym w Europie Środkowej nową, na nową jakość. Na jakość współpracy również ze Wschodem, z rozwijającą się dynamicznie Azją Wschodnią i uczynić politykę zagraniczną realnie wielowektorową i powiedzieć Brukseli i Berlinowi nie, ale twarde nie, oparte również o reformę traktatową Unii Europejskiej. Dzisiaj należy przejść do ofensywy, a nie bronić się lękliwie przed tymi, którzy chcą zdominować nas i narzucić swoje własne porządki.